Cześć. Mazury cud natury. Dzisiaj z kolegą Konradem będziemy winko gotować. Jakie to jest winko?
Wieloowocowe. Malina, truskawka, wiśnia.
No, no to nalewaj.
O ja pierdolę. Kurwa, nie dam rady.
Mm. O, pijok nie ma siły, no.
No kurwa, wiesz ile to waży? Musisz mi pomóc. Ty za ucho łapiesz i na dwie strony były, powoli. I ten.
Ale pachnie, ty kurwa. Ty!
Co, za dużo?
Kurwa nie! No żeby ten muł jak najmniej po, powoli to lać.
A.
Czekaj, trzymaj.
No, poczekaj.
Trzymasz? Złap od spodu.
No mam. Sitko weź ci coś, nie? Ja trzymam.
Nie, sitko.
Ja trzymam.
Tak? No to czekaj, kurwa. Weźmiemy przez ten. Ach. No, dawaj.
To już ileś razy kilkowane było.
Ale zawsze tam jakiś od drożdży zdechniętych na dnie jest, no.
Podjedziemy do niego, wiesz, jutro. Bo ju, jutro skończymy, to jeszcze mleka na ser ci załatwię. Bo on ma oborę swoją, nie? Podjedziemy, jak będzie doił. Bańkę weźmiesz, kurwa, nie? Jeszcze tam z jaką piątkę czy coś, powiem mu, że nie chcemy nic za to. Coś poleciało, leży, widzisz?
Tak.
No ma taką oborę jak Wiśniowskie, kurwa.
Tak? Ile ma krów?
No, ty, nie wiem ile to, nie pytałem się, bo kiedyś się zapytałem, a mi powiedział, ja na takie tematy nie rozmawiam, dlatego wiesz, kurwa. No to już więcej mu pytań nie zadawałem.
Ty, to się nie zmieści. Albo będzie pod sam kurde korek. To jest pięćdziesiąt litrów garnek, to jest kurde, to już jest ze czterdzieści litrów, albo prawie czterdzieści.
No mówił, że to pięćdziesiąt parę litrów jest, prawie sześćdziesiąt, bo ta bańka ma sześćdziesiąt, nie? Nie, tylko to było, widzisz? Więcej kurwa nie ma.
No nie, na dnie jest pełno, no.
Nie?
Przechylaj bardziej, bo już kończy, przestaje lecieć. Kurwa, nie wiem, czy się zmieści. No dobra, tu trzymam trochę za to ucho.
No dobra, ja, to jest lekkie, ale...
Sama esencja teraz leci.
Powoli, powoli. Dobra, dawaj. Tylko nie... Dawaj tu do przodu trochę.
No to bo ja taki wygięty kurwa jestem. Dobra, ja bym tego syfu już nie lał chyba.
No, dobra, może być. Tylko daj no, daj no szklankę daj szybko. Szybko daj tą szklankę.
To sobie przefiltrować może jeszcze, nie? Kurwa, jaki kożuch się zrobił na nim.
To nie jest kożuch, tylko to są zdechnięte drożdże, no.
No ile jest? pięćdziesiąt parę litrów, czterdzieści parę litrów, tak?
No. Dobra, dawaj. Wstawimy to od razu na ten. Czekaj, czekaj.
Po, powiedz jak ma wstawić. Tak, tak uszami na bok?
No tak, uszami.
No centralnie jest.
No i dobra. Teraz trzeba to podłączyć maszynerię. No dobra, odpalamy.
No.
No i mamy ogień. Na cały zicher dajemy. Na maksa. I dobra, i niech się gotuje. Dobra, było.
Poszło.
No i zakładamy uszczelkę. No to już się nagrzało, już kurwa zaczyna parować. Ty.
Hmm.
Ostatnia chwila. Uszczelkę trzeba założyć. No. Dobra, kurwa, dokręcamy. Delikatnie, żeby uszu nie urwać od gara. Tu jest, kurde, najważniejsze miejsce. Żeby to było szczelne tu na łączeniu tego.
Dobra, wystarczy. Teraz podłączamy tutaj, żeby leciało do chłodnicy. No i dobra, no. Czekamy, aż zacznie kurwa kapać. No i dobra, wszystko przygotowane. Puszczamy chłodzenie. Idzie woda. Czekaj, szybciej puścimy. No jak to zaleje. O, już się leje. Już się leje. Kurwa. Uj, jak zacznie lecieć ciepłe, to to się dobra, wyłączam.
Kapać kapie, ale
No i mamy awarię. Leci tutaj, trzeba dokręcić jeszcze raz uszczelkę.
teraz gorące takie.
Mm, ale jak pachnie winem, czujesz?
No.
Ile czasu minęło? Która godzina?
Szybko. dwunasta trzydzieści chyba było. No, półtorej godziny, tak jak mówiłem.
Półtorej godziny.
Niecałe, no.
No chuj. Musimy uszczelkę poprawić jeszcze raz. No, jest trzynasta piętnaście. I po dwóch próbach uszczelnienia w końcu się udało. Nie leci. Za to tutaj leci. Widać? O, widać. Zobaczymy, jak to będzie leciało. Tu w deflegmatorze też bulgocze trochę. Powolutku kapie. Może nawet za wolno, może trzeba podkręcić. Tak, muszę trochę podkręcić, bo za wolno kapie.
Wodę trzeba trochę podkręcić, bo za wolno leci, gorąca, aż para leci. O, to nie jest taka prosta sprawa, o właśnie. Nie jest taka prosta sprawa. No dobra, niech tak sobie leci. Minęło cztery godziny. W deflegmatorze bulgocze pełniutki. A przez cztery godziny naleciało trochę ponad dwa litry. To, co teraz kapie, ma siedemdziesiąt cztery procent. Mamy godzinę dwadzieścia minut po północy. Właśnie pięć litrów zlałem. pięć litrów leciało jedenaście godzin. siedemdziesiąt pięć procent jest mocy tamtego. A tu leci jeszcze sześćdziesiąt pięć procent. Teraz było mierzone. A jeszcze trochę można pociągnąć. Ładnie. Deflektor pełny, deflektor. No dobra. No i koniec. Naleciało w sumie sześć litrów. Tamtego pięć i tu jeszcze litr. Za pięć trzecia. No, dalej będzie gotowane drugi raz jeszcze.